On przyjechał i przeprosił oficjalnie, osobiście.
Tak, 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 tak.
Okej.
I to po prostu, oczywiście, no zamknęłam oczy, ale miałam wszystko na uwadze. To nie jest, że zapomni człowiek. No nie, ale tu takie coś, tu nawet by nie było, że, że oni by nawet z kwiatami do mnie przeprosili, nie ma. U mnie jest ona skończona, ona jest skończona u mnie. Nie ma matki, nie ma rodzeństwa, nie ma rodziny. Znajomych to i tak już pewnie nie mają. I on mówi o zasadach. Ten mi mówi o zasadach. On chyba koło zasad to nie stał. Zasady to były dwadzieścia lat temu. On mówi o zasadach, posłuchaj teraz. Niedawno z Ferrarim się wyzywali, tak? Było takie konferencje, wyzywanie. A teraz swojego, już nie będę mówiła, tylko zamienię ten zamiennik po prostu na... A teraz swojego ku... wysłał do Ferrariego, żeby zarobić kasę. Jakie to są zasady? Z Malichą coś tam miał? Za chwilę widzimy zdjęcia z Malichą we windzie. Jakie tu są zasady? A, naj, a najważniejsze, który facet z zasadami wystawia swoją kobietę, sprzedaje za dwadzieścia pięć dolarów, żeby przy nim, nie śmiałabym się, jakby jeszcze on to nagrywał, ciągnie czyją, przepraszam, no już będę tak mówiła, bo to jest silniejsze ode mnie, ja to muszę z siebie wyrzucić. No który? To on chyba nie wie, co to są zasady. Bo ja może miałam różne związki. Różne rzeczy ci faceci robili. Ale nigdy w życiu by mnie nie wystawili na takie coś. Że ja bym musiała zarabiać. Na dupie. A co ona mówi, że co? Zbierają na mieszkanie. Już teraz nie ma oczywiście, bo ja już to robię prawnie. Mieszkanie ma. Tam, gdzie mieszkamy. Nie chcę mówić głośno, gdzie. Mieszkanie ma. Ona wie o tym. Ostatnio remont dokańczaliśmy. Tylko jeszcze te listwy podłogowe będą i tam jeszcze firaneczki dowieszę. I pokój duży zamknięty. To jakie mieszkanie?
Czyli ona ma mieszkanie po tobie, tak?
Tak. To wszystko miało być praktycznie na nią, no bo rodzeństwo, no w Niemczech mieszkamy. Ja szesnaście lat jestem w Niemczech, więc... No ale oczywiście już robię tak, że nie, no, no nie, już jest... Ona jest w ogóle nie, już nie w naszej rodzinie, tylko tak powiem.